Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, biegnąc do domu. Bardzo szybko, żeby przylecieć, bo spieszymy się, kochani. Piątek, piąty junio jest dzisiaj. Piątek, piąty junio. O, drzwi już otwarte. Jakaś poczta jest. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Kurwa, znowu jakaś ulotka. In the black bin. Słuchajcie, coś w czarnym koszu jest. Wiem już co, czekałem na to. Idziemy zobaczyć. Słuchajcie, spieszę się, jestem cały dzień zabiegany. Jutro z Alinką wyjeżdżamy na biwak, robię zakupy, organizuję transport, miejsce, wszystko, wszystko. No wszystko nad wszystkim panuje, ale słuchajcie, idę zobaczyć, co jest w czarnym śmietniku. No nie, aż sam nie wierzę. Słuchajcie, zobaczcie. Jest. Jest paczka. Paczka, która była w czarnym bimie. No tak jak napisał, tak zrobił. Bardzo serdecznie dziękuję Amazonowi. Amos, Amazon. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj jest. A wiecie, dlaczego zamówiłem wczoraj? Yy, Dominik, yy, który jest yy, sponsorem tej paczki. Dominik, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Yy, pisałeś do mnie na yy, bodajże Facebooku. Wysłałeś mi kwotę, która miała być przeznaczona na grilla. Grill oczywiście też będzie, ale przeznaczyłem to, słuchajcie, na statyw. Na statyw, którego naprawdę bardzo mi było potrzeba. Ja znajdę teraz tutaj kawałek noża. Otworzył to oczywiście. Słuchajcie, na spontanie. No z Amazon taka, taka informacja, jest paczka w, w śmietniku. No i super. Niezmiernie się cieszę. Słuchajcie, ten... O, już mam, już dostałem się do tego. Widzicie, jak ja jestem bystry? Oj. O, zobaczcie. Tyle papieru naładowali. Kilometr. Albo jeszcze coś. A tutaj co jest? Jest. Statyw. Mój ukochany statyw. Oj, przepraszam. Zobaczcie, statyw jest. Dominik, bardzo serdecznie dziękuję za wpłatę, którą mi y, przesłałeś. Właśnie tak jak pisałem Ci na Messengerze, że y, potrzebuję takiego statywu, gdzie mogę podłączyć telefon, kamerkę i czymś podobnym. Dziękuję wszystkim tym, którzy y, wpłacają. Między innymi też starczyło na grilla. Słuchajcie, pokażę Wam, y, co przygotowuję. Przygotowuję oczywiście rybkę dla Alinki zamarynowaną, y, czosneczek, y, warzywa, zioła y, kuchni polskiej, papryczka, pomidorek się sieka, yy, będą grillowane yy, szparagi, bakłażan, pieczone ziemniaczki, marcheweczka. Dla mnie będzie yy, karkówka, którą już, już pozwolę sobie tutaj yy, doprawić. O, Wsypuję całą, calusieńką paczuszkę. Będę marynował. Słuchajcie, ten statyw, który zamówiłem dzięki Dominikowi, którego jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam, ułatwi mi pracę. Postawię tam, będzie tylko cyk, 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 cyk. Jestem spocony niesamowicie, słuchajcie, czas goni. Yy, namiot jeszcze stoi, słuchajcie, namiot jeszcze stoi. Yy, dzisiaj jeszcze stwierdziliśmy, że za Linką będziemy nocować. Rano zwijamy i wypierniczamy. Ja marynuję, słuchajcie, jest karkóweczka, yy, warzywka, owoce. Yy, no to wszystko jest do popakowania. Ja już yy, zapeklowałem, od trzech godzin są żeberka, yy, które, yy, które potrzebują, aby, aby doszły. No kochani, cóż więcej wam powiedzieć. Zapraszam do oglądania, subskrybowania. Kochani, dziękuję za to, że jesteście. Jeszcze raz Dominik, dziękuję za wpłatę. E, masz dowód na stole. E, dzięki temu e, kupiliśmy. Bardzo serdecznie dziękuję. Kochani, zapraszam jutro, sobota, do oglądania. Pozdrawiam. Kochani, trzymajcie się. Do jutra.